Iść razem do Jezusa. Iść na Eucharystię. Usiąść razem w ławce, żeby być razem. Razem się modlić i razem spotykać Go żywego i prawdziwego. Karmić się Jego ciałem, jak w niebie. Być sobą, być z Nim. I jak przyprowadzić kogoś do Jezusa? Pewnie jest tyle dróg i tyle możliwości, ile jest ludzi. Bo każdy z nas ma swoją drogę. I jest także w takim razie jeden, jedyny niepowtarzalny sposób, jak kogoś przyprowadzić, jak mu pomóc, jak być świadkiem dla niego. Jestem na mszy świętej z mężczyzną i można by się wydawać, że wszyscy będą na mszy, ale nie on. Ale właśnie on przychodzi. Pomimo chorej nogi, zdąży na ostatni moment, ale jest. Przychodzi. Ale nigdy nie przystępuje do Komunii Świętej. Przecież to jest niepełna msza święta. Nie spotyka żywego Boga. Co zrobić? Msza za mszą i nadal nie jest u komunii. Jakby chciał, jakby nie chciał, jakby nie mógł, a przecież mógłby. Wystarczy, gdyby chciał, gdyby się wyspowiadał, bo dawno nie był. Dawno nie był. Przychodzi kolejna msza. Podchodzę do niego, patrzę na niego i mówię: słuchaj, co ci przeszkadza iść do spowiedzi? Zobacz, byśmy razem mogli pójść dzisiaj do komunii. Dzisiaj wyjeżdżasz i dzisiaj wszyscy razem byśmy stanęli koło siebie, byli na mszy i mogli pójść spotkać się z żywym Jezusem w Komunii Świętej. Popatrzył na mnie i poszedł do spowiedzi. To była niezwykła msza. To był cud. Najpierw cud spowiedzi przed mszą świętą, a później niezwykła msza. Przytuliliśmy się, śpiewaliśmy. Niezapomniana msza. Jezus niech będzie uwielbiony w tym mężczyźnie, w tej mszy i w jego kolejnych mszach. Amen.